Witam, witam, z tej strony Tom z kanału Terminator Gier. Skończyliśmy na zleceniu sianiu pola, ale patrzę, tu do końca nie dosiałem i zaczynamy od siania dla sąsiada. Tak, to jak widzicie sami. No i jedziemy. Dobra, to teraz tak. Cyk. O, jak to było? A, to teraz tak. A, dobra, opuszczony jest. I jedziemy. No i dalej się będziemy wojować. Znaczy wojować, zarabiać, co ja mówię. Nie jesteś na wojnie. Tomek, trójeczkę, B włączamy i jedzie. I niech sam jeździ. Tak, to ja tylko myszką będę ruszał. Ruszam. Co tam u was słychać? To u mnie wszystko w porządku. Nagrywam dla was. To sianie dla sąsiada. Będziemy zbierać na jakoś dla kur. Może zobaczymy już. Hodowlę jakąś będzie trzeba zacząć. O, panie, ty taki? Tak, X, W, W. V, a nie W. Wleziesz? Mam nadzieję, że wleziesz pod górę. Tak, to co? Zadanko będziemy wykonywać teraz. Wykonujemy. Dla sąsiada, sąsiedzka pomoc. No, wiecie sami, jak na gospodarce jest. Nikt co niektórzy. Trzeba pomagać sobie, tak? Chodzi hajs, kasa. Kasa musi się zgadzać zawsze. Ciągnik, jak dobrze pamiętam, to sprzedałem. Tak, to jest. Tak. Gościu, gościu, gościu. Tomek się ogarnij. No i jedziemy. No i szybko coś tu idzie. Za wolno zawsze. Ale jakoś poradzimy sobie, aby zrobić.
Cyk, do końca, do końca, do końca wysiewać. Ale nie tam. Tak, o, o. Ojejku, jejku, Tomek, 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 ogarnij się. No i jedziemy dalej. Tak, takie odstępy będą, to ty długo narobisz. Będziesz długo robił. No. No to teraz owies siejemy dla sąsiada. Jest wiosna. 9 stopni jakieś. Wczesna? No dawaj, dawaj. No i co jest? Hop. No i dalej, dalej, dalej. Sianie. Jo, tak to widzicie, co się dzieje. Trzeba pomagać sobie robić. No, kurki może w następnym odcinku postawimy sobie. Kurnik. Zacząć coś myśleć o hodowli zwierząt. No dobra, bez tego pojedziemy. Bez GPS-u. Tak, John Deere daje rady sobie. Jedziemy powolutku. Wykonywać zadanie. Siew. Może co innego później będzie. To wykonamy, póki u nas urośnie. Albo chwasty się pokażą. Zobaczymy. Tak, to widzicie sami. Trzeba ryć, ryć, jeszcze raz ryć na gospodarce. Nie ma litości, że ja nie chcę. Jak się mówi, chciało się hodować, to trzeba teraz pracować. Bo nic nie poradzimy na to.
No i hop. Tak. Uuu, ale jak ty ustawiasz, ty, majster? Ty. Tak. Opuściłem? Nie, dobra, opuszczony. No dalej, dalej. No, życie się toczy dalej, no. No siew, zobaczymy, czy zdąży, może jakieś koszenie, oranie, czy coś, nie wiem, sam jeszcze tu będzie. W zleceniach. O, co? Fajny w środku ten ciągnik, się podoba mi. Co ja mu mogę mówić? Dobrze. Do słońca zasiał, fajnie się cieszę. O. Jak nie tu, to nie tamto. Wyłącz. Ojejku. Czy to polo nierówne? Nie wiem, sam. Już. Siejesz? Siejesz. Ojejku, weź zamknij. No, jedziemy dalej. Podpierasz ty siewnik, to tak. 1/4 pola mamy już zasianego. Gościu. No, ale ty siejesz naprawdę. No, zobaczymy, czy wszystko to zajmie. Mam nadzieję, że tak. Bo nie chciał milion razy jeździć po tym. Dobra, może zaliczy tą całość.
Kury będą. Też od tego zacznijmy rozmowę. R. Albo w ogóle ja zboże jakieś mam w domu? Jak to sprawdzić? No. Ej, co ja tu mam w ogóle? W ogóle. A 0, 0, 0, 0. Silosy pojemności 0, 40 tysięcy. Inne. Nie wiem, sprawdzę, już podjadę. No nie mów, że jeszcze przyczepę sprzedałem. To będzie nawet jaja jak barety. Trzech ciągników jeden się zrobił. Widzicie, jak się do bankructwa się toczę? Zobaczymy. Co ja tu mam w ogóle? W ogóle nic na pewno nie mam zboża. Ale nic. R. To pszenica. 34, jęczmień, owies, rzepak, słonecznik, soja, 9000, kukurydza. Ale skąd to? Pszenica. No skąd ja tyle mam? No co te kury jedzą w ogóle? R. No jestem pszenica. 5 euro, 15. Kogut 15? 6 kilo. Potwierdź. O, kogut jest. Aha. Damy kurki. O, no, kupiłeś? Czy nie? Damy. Teraz tak, dobrze, tutaj. No, sypiemy im. Boże. Pszenicy. A co oni w ogóle jedzą, bo ja nie pamiętam już. Zwierzaki, zwierzaki. A gdzie to są? U. Zwierzęta, bo ja nie pamiętam zwierzęta. Zwierzęta, kury. O, ale dużo wiedziałem się zwierząt, to że...
Najwyżej zobaczymy. Pszenica majętna, pszenica, nie? Tak. Mam nadzieję, że tak. Dobra. To też? Nie. Już nie. Dobra. No nie mówię, że ja nie mówię, że ja nie tego, ale masz zwierzaczki w domu. Już. Jedziemy wysypiem. I znowu jakiś kontrakt wziął, żeby zarobić na to wszystko. No to jak gospodarzyć, to gospodarzyć, nie? Na całego, a nie na słowach tylko. Gdzieś większy się postawi może. Teraz co tam mamy za zadanko? Tak, tu znowu sianie, nie. Sianie nie weźmiem. O Jezus, takim dużym czołgiem. To jest mały, pole 22. Gdzie to jest te 22? Wszystko jasne. Pole 9. To jest tutaj, tak? Kultywator 22 tysiące. Pole pierwsze, gdzie to jest? Na samej górze na pewno. No. A gdzieś bliżej jest jakieś zadanko? Tak, tak, 28. Tutaj to sianie, kontrakt, pole 6, pszenica, 10 tysięcy. Nie masz takiego sprzętu, to co zrobisz? To jest 33, zestaw potrzebuje kultywatora, pole 33, gdzie to jest? 32, 33. Albo ja już ślepy. 23, 31, 32, 25.
Kontynuowanie polo 9. To tutaj. Ale nie swoim, nie takim małym, bo ja nawet tydzień będę to robił. 13? Pole 13, tak. No dobra, weź. 13 to jest. Ile masz? Dobra, weź.